Postanowiłem spróbować czegoś zupełnie nowego. W pracowni skarbów działającej przy Skarbcu Fajansu odbyły się warsztaty ceramiczne pod hasłem Talerz na tapecie. To miejsce, w którym tradycja spotyka się z pasją, a zwykła glina zamienia się w coś naprawdę wyjątkowego. Pod czujnym okiem instruktora Janusza Bisagi uczestnicy poznawali tajniki włocławskiej ceramiki. Od formowania przez zdobienie, aż po przygotowanie do wypału. Każdy tworzył coś własnego, po swojemu, z sercem i wyobraźnią. Ja również postanowiłem zanurzyć się w ten świat i zobaczyć, co z tego powstanie. Zapraszam Was na relację. Wyciąłem taki wzór, taki, i ten wzór to będzie tak naprawdę podstawa lampy, więc spróbuję coś takiego zrobić.
Zaraz, zaraz zobaczymy. Zaraz się okaże. O, no i teraz będzie dobrze. Tylko teraz musimy tak.
No i tutaj już nadaję temu kształt.
Tutaj wyrównać te nasze brzegi.
Nie jest to łatwe, to się tak wydaje, że to jest łatwe, ale to nie jest wcale łatwe. Trzeba to wszystko ładnie tak ugnieść.
I tu to, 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 nas, to już nie będzie nam do niczego potrzebne.
Pan Janusz Bisaga tutaj nam wszystko tłumaczy, ale to trochę zajmuje czasu,
To jest tylko, żeby naformować plaster. I tutaj proszę bardzo, żeby stworzyć ten spód tej patelni.
żeby to było ładne <laughs> przede wszystkim. Miał być talerz, ale stwierdziłem, że zrobię lampę, bo tylko lampa nie może być wysoka, dlatego musi mieć taki trochę kształt talerza, bo do pieca by się dużo prac nie zmieściło, do wypału.
Tutaj zebrać. O. I tutaj.
Dlatego to tak przygotowuję na taką płaską, ale będę chciał podnieść, będę chciał podnieść jeden bok i będę chciał podnieść tą część, żeby tutaj się dało za-, zamontować oprawkę.
Lepiej, lepiej w tę stronę, żeby większe były, tylko zbierać. Gorzej tak klejać. Dlatego jest zasady, że mniej podziękować niż go pogrubaśnić.
Tak sobie to wymyśliłem.
I tak po prostu trzeba sobie to ten nożem.
Czy to nie będzie pękać?
Dobrze, tutaj zobaczmy. Czy, to, czy środek ma być aż tak wypukły? Będzie taka, taki lisowaty, czy to troszeczkę jednak można wypłaszczyć? Można, żeby wypłaszczyć ten środek, no to też po co się męczyć?
Muszę się zapytać, czy to nie będzie pękało, jak ma takie yy, krawędzie. Takie się łatwe to wydaje, to nie jest wcale łatwe.
To na noży poleżeć, a jak tutaj będzie w środku, zaraz jeszcze dołożymy.
No jeszcze nie przeszliśmy do etapu malowania, to już... Ja to mówię do kamery. <laughs>
To, co robimy, to nie jest nasz talerz, to jest kopyto, na którym będziemy formować kształt. Bo żeśmy tutaj chyba za, za, za mało precyzyjnie powiedziałem. To, co robimy teraz, to jest tylko kopyto, na którym...
Dobra.
Tak. Bo proszę zobaczyć to, co mówię. My dopiero weźmiemy plaster gliny i na tym naszym kopycie będziemy formować to. Także to nie należy się przejmować, że to jest krzywe, że to jest źle połączone. To jest kopyto, dlatego to się nazywa kopyto.
A, <laughs> a już wszyscy, a widzę, że wszyscy zaczęli robić od razu.
Jako pomoc. Także dlatego możemy tam od spodu powpychać coś, możemy to wygładzić, ale nie musimy tego super gładzić, bo na to jeszcze przyjdzie folia bąbelkowa, która nam będzie służyła jako
Nie. A... I dopiero na to talerz będzie, tak?
Tak, bo to będzie służyło, żebyśmy ten kształt nasz utrzymali.
<laughs> Dobra. Bo już widzę, że wszyscy zaczęli robić już te... <laughs> A, no właśnie. A, no dobra, no teraz...
Jest mówione kopyto, nie talerz.
Tak, ale, ale... <laughs> A, czyli to...
Tak jak mówiłem, to jest kopyto, które pomaga nam tylko...
A, czyli to nie ma znaczenia, że to jest takie pomarszczone, bo ja mówię, ja się zastanawiałem, przecież to będzie pękać.
Nie, nie. Istotne, istotne jest tylko to, żeby... Yy,
Czyli to, co ja chciałem zrobić, czyli ten kształt, który chciałem, to muszę mu nadać, żeby, żeby na tym ładnie leżał.
tak, właśnie. Tutaj trzeba zobaczyć, jaka będzie wysokość tego naczynia, czy ten element, który tam wystaje najbardziej, czy on się nam później zmieści, czy trzeba to kopyto jeszcze podnieść, no bo jak, jeżeli się nam nie zmieści, mogę, mogę tu zaingerować?
A, dobra. A, no to już teraz rozumiem. No to już teraz rozumiem.
O.
Jasne, no to już, już teraz widzę, że to musi być dużo mniejsze, żeby to...
Tak. I tutaj ważne, żeby o, ten element wisiał, bo jeżeli będzie tak, no to nam wywinie się tak i to już wtedy nasz talerz będzie wyglądał o tak, a nie o to chyba nam chodzi, tylko właśnie, żeby było.
Tak. A... No nie, <laughs> o, to będzie trudne. Czyli, czyli ja muszę zrobić, tak z tego co widzę, to ja muszę zrobić to pod kątem dość dużym, żeby, żeby to było w ten sposób.
Oczywiście w tym wypadku, jak, w tym wypadku, jak pan chce zachować te mm, elementy wystające mocno do góry, to o tyle trzeba tamtą stronę podnieść.
No. Tak. <laughs> No to będzie trudne, ale dobra.
Pewnie, że później można sobie jeszcze ten brzeg skorygować, ale ponieważ będziemy to obsuszać, proszę tylko nie zniszczyć szablonu.
Dobra, to już teraz, <laughs> teraz zrozumiałem wszystko. Nie wiem, co z tego wyjdzie, ale no próbuję. Nie jest to takie łatwe. No, człowiek myślał, że to zrobi szybciutko. No, naprawdę, to nie jest łatwe. Ale nie, chodzi o, o spe, dość specyficzny kształt.
To weźmy.
Może pani zobaczyć, czy to, czy to będzie tak, yy, ja chcę, ja chcę nadać taki kształt, żeby, żeby tu było podniesione, bo tu będzie otwór i żeby tu było podniesione z tej strony dość mocno.
Mhm. To tutaj
To tu powinienem podnieść,
to delikatnie z, jed- z jednej strony trzeba byłoby zrobić taki ogonek, na który oprze się to.
tylko że to będzie zagięte, to będzie tak zagięte, jak tutaj jest teraz.
To najwyżej plast, w samym, w samym plastrze wytnie pan tylko to i na tym podniesie, a resztę po prostu się włoży, więc tylko bym wygładziła, bo tutaj będzie pan miał górę.
Tu i tu. Ja wiem, nie, bo to, przy, to jest przypadkowe akurat teraz.
Mhm, no. Gdyby coś, to, to narzędzie można też ręką, ale
A bo ja ręką to robię. A ta struktura wtedy też wychodzi na, na tym?
nie, ale daje y, większą jakby taką gładkość.
Nie. Aha.
O, i wygładzić sobie to.
Dobra.
Tu jeszcze dołożę gliny panu, bo chyba brakuje, nie?
Dobra. To by było dobrze, a to mo...
Pizza pani wyszła.
Proszę sobie zobaczyć, która jest bardziej miękka i sobie spokojnie dołożyć.
To tom, to tom dodam sobie tutaj.
Teraz trzeba odrysować ten kształt.
Tu musi być płaska powierzchnia, ja to muszę na płasko zrobić, bo ja nie chcę tutaj takich zagłębień.
Przenosimy w ten sposób i kładziemy sobie na kawałku wolnego stołu, tak?
Dobra.
Jak teraz tak.
Najwyżej będzie mniejszy ten, ta podstawa.
Pani Ewo, to jest...
Jeszcze nie wiem, czy to będzie kinkiet.
No to teraz trzeba to wyciąć wzdłuż tego wzoru
No nie wiem. Nie zastanawiam się nad tym zbyt długo.
sobie na powstanie na kopyto.
Ale tu jest to... O, to już jest to, co bym, co bym chciał mniej więcej. To nawet mogę spłaszczyć to z tej strony. Ale to jest, to jest super zabawa.
Proszę bardzo, czyli teraz, teraz jeszcze raz pokazuję, co robimy.
<laughs> Co to? Y, chciałem powiedzieć, że to czysty relaks, ale się tu teraz denerwuję, że ja w ogóle tutaj y, nie zrobiłem tego idealnie, tak jak chciałem.
Dla tych, którzy nie byli w tamtym pomieszczeniu, to bierzemy worek foliowy
Jak większość.
i kładziemy na nasze kopyto, tak?
Nie wiedziałem, co to jest kopyto.
Przykrywamy tak oszczędnie w miarę, bo szkoda tego plastiku, żeby to trafiło do śmieci.
Wszyscy zaczęli robić swoje prace, swoje talerze. Ja też zacząłem robić. Zobaczymy, a to, to kopyto najpierw.
I tutaj mamy nożyczki. Weźmy sobie takie lepsze. I odcinamy ten worek dookoła, bo to ma nam stanowić izolację, tylko żeby nasz talerz się nie przykleił do kopyta.
Dobra.
O, proszę bardzo.
A, folią. Je, jeszcze nie, jeszcze nie, jeszcze tutaj nadaję
Centralnie ustawić trzeba na płycie.
kształt, ale dziękuję pięknie. Łatwe się wydawało na samym początku, nie?
Ja myślałam, że kopyto to jest ta podstawka tutaj.
Wszyscy myśleli. Ja też. Ja myślałem, że mam z tego po prostu zrobić, ale mówię, to przecież będzie pękać, bo widzę.
Jak to mówię, plaster jeszcze raz pokazuję ten brzeg wyrówny.
Którą to, którą to stroną to ma znaczenie?
A nie, nie wiem, chyba nie.
Bąbelki na wierzchu?
O cholera.
Czyli to kładę?
Tak, tak. I teraz tu musi pan to położyć i najpierw patyczkiem, a później tym nożykiem i tak.
I tym patyczkiem pan odrysowuje.
Musi pan tak Tak, pod kątem prostym pan trzyma.
Paty... Tym patyczkiem?
Patyczkiem wyrysować, odrysować sobie.
Tak.
A, odrysować.
Tak.
My się znamy, no. A potem krystalowym nożem wyciąć ten.
Dobra.
Podnoszę, bo tu się za każdym razem, no tu brakuje troszeczkę oddechu.
I tym tnę, tak?
Nam się tutaj narobiło bałaganu. A plaster nowy to jest kwestia paru minut, wycięcie też chyba nie zajmie dużo czasu.
Ale y, ja mam pytanie, bo...
Pani teraz tak nie robi z tą formą, bo glina ma pamięć.
Dobrze, dobrze, ale chciałam pokazać.
Glina ma pamięć.
Dobra, ale czy to ja powinnam tak zrobić takie, takie o?
Tak zapytam.
Mhm.
Tutaj się robią takie mikropęknięcia.
Tak, to jak już pan sobie to uformuje, to dokładnie tak jak na kopycie pokazywałam, to było dosyć ważne, żeby to wszystko wygładzić.
Właśnie, no bo to...
Mhm. Tak.
Yy...
I wtedy palcem można sobie, nawet nie trzeba narzędziem, ona jest jeszcze tak mięciutka, że pan sobie to wszystko zasmaruje, nie?
Dobra, dobra. Ale tu, tu, tu nie będzie pękało w tym miejscu, tak?
Y, Nie, nie, nie. To jest ten pierwszy raz, kiedy pan to sobie układa i to ma prawo tak powstawać, tak?
No.
No po prostu wyginamy glinę.
Okej, dobra.
Trzeba tylko ym, robić to powoli, żeby nie jednorazowo, właśnie tak jak pan teraz sobie wygładza, tak, tak, stopniowo, stopniowo.
Żeby ją tam delikatnie, za, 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 żeby tą strukturę poprawić jakby.
Mhm. Zwłaszcza kiedy te wygięcia są dosyć y, mocne.
Mocne, bo tu jest, to jest, no tu jest mocne.
Mhm. Taka górka spora, no.
No. I teraz będę wygładzał krawędzie tutaj. Prawie wszyscy poszli na przerwę. Tylko ja zostałem, bo mam zaległości. Dobra, idę to teraz podsuszyć, żeby kształt się zachował przed yy, robieniem jakiegokolwiek wzoru.
Ja bym to tak zostawił, że jak pan zdejmie, to pan sobie to tam zdejmie.
O, właśnie będzie.
No jakoś tak mniej więcej to mi wyszło.
Tu już można zrobić sposób, że zanim jeszcze założymy troszeczkę te brzegi nie dobrze widać, można je teraz.
Taki, taki był plan. Taki był plan. Trochę zrobiłem większe to, ale bo, bo to dziesięć procent się skurczy jeszcze, więc yy, no tak mniej więcej musiało być. Teraz robię podsuszanie, żeby kształt się zachował, bo jak już się zdejmie to, no to może się zupełnie odkształcić, a jeszcze będę chciał zrobić wzory. I teraz robię otwór pod śrubę, pod rurkę z gwintem.
Dobrze. Mhm. Właśnie, żeby nie przy samym brzegu, żeby nie...
Tu. Tak, tak, tak. Jak to tak? Obracać to, czy...
Tak, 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 najlepiej obracać.
Mhm.
Wtedy sobie to tam ładnie dotnie, nie zostanie ten nad później z drugiej strony.
Mhm.
O, pięknie.
Dobra. Zastanawiam się, czy jeszcze jednej nie zrobić, bo gdyby to miała być forma wisząca na przykład, to nie wiem, czy nie lepiej wtedy zrobić.
Proszę bardzo. Jak do powieszenia, to można by dokleić i w tym dopiero dziurkę zrobić, żeby nie na wylot, no bo dziura będzie taka...
Ale dokleić, dokleić...
No, bo, bo co, to do, do powieszenia to można by na przykład tutaj dodać jakiś element trochę większy i wtedy dziurki zrobić dwie tu i na przykład będzie możliwość przeciągnięcia drutu, żeby zawiesić.
No. Aha. No bo się zastanawiam, czy, czy, czy zrobić taką, e, taką po prostu stołową jakby lamp, lampkę, że tutaj będzie oprawka i ona będzie tylko takim elementem, czy jednak lepiej zrobić to na...
Bo jak się da na wylot, to on, no to można właśnie wziąć, póki jest możliwość, to ja bym zrobił uniwersal.
No. No właśnie też bym tak chciał, żeby to... No bo koncepcja się może zmienić.
Teraz weźmiemy sobie klej i teraz tak, góra gdzie będzie?
Dobra. Y, tu, tu będzie góra.
Tu będzie góra.
No tak sobie to wymyśliłem, żeby, żeby...
Dobrze.
No ja wiem, że to tak trochę nie będzie...
Jeżeli tu góra, to żeby teraz te, nie zepsuć tutaj koncepcji tej stojącej, to dokleimy sobie tutaj taki element. Zaraz nóż jakiś by się przydał.
A, tu jest. Znaczy, jeśli taki, to, to jest.
O!
Będzie taki element, który tam nie będzie widoczny, jak będzie postawiony. Jeszcze trzeba będzie tylko sprawdzić, czy się nie będzie bujało na tym. A wtedy, jak będzie do powieszenia,
Mhm.
to będzie można przeciągnąć druciki.
A, i wtedy tu przeciągnąć drucik po prostu do... Tu zrobić dziurkę, tak?
Tak, zaraz zrobimy.
I wtedy do... A, okej. No bo ja... O, dobra, to rozumiem. To już wiem, o co chodzi. Bo, bo ja sobie wyobrażałem, żeby zrobić otwór po prostu, przez który później przejdzie kołek.
Tak, tylko że wtedy będzie, no, będzie widać, to wtedy nie zawsze to koresponduje z dekoracją, którą tam się chce zrobić, bo to już będzie dziura, prawda?
Tylko wtedy od tamtej strony to widać. Mhm. Mhm, mhm.
O ile tutaj, no to musi być, bo to przejście, tak, ale tutaj już zrobimy tak, że
No to jest tylko montażowe takie do, do ten... I jak to się skurczy to, to o te dziesięć procent, to
to będzie na okręgu to, to jest naprawdę minimalne.
minimalnie.
Możemy powiększyć, ale myślę, że kabel to z powodzeniem wejdzie.
Nie, chyba nie, bo tu... Znaczy nie, tutaj będzie... O, przepraszam. Tutaj będzie oprawka, tutaj będzie rurka, dziesiątka wprowadzona z oprawką od razu.
To można trochę więcej zrobić, roz, rozbujać.
Żeby, żeby lepiej, żeby było rozbić delikatnie.
Albo przyniosę jeszcze o numer, może spróbuję znaleźć większe narzędzie.
Nie, no tyle to rozbije tutaj to.
Bo rzeczywiście, jeżeli do oprawki, to tam musi być ten, ten wymiar.
Da się to ro- rozbić.
Dobrze, teraz jeszcze
Jest okej. A, i wiertło do przeciągnięcia tego elementu.
tutaj mamy takie wiertełko, też do ceramiki. I teraz sobie zrobimy tutaj. Później po przesuszeniu jeszcze trzeba będzie tym wiertłem poprawić to, żebyśmy wiedzieli, że tam się nie zasklepiło coś.
No.
Ale teraz przymiarkę tylko robimy.
Okej.
No. Wiertło tu zostawiam.
Dobra.
Teraz można już podsuszać.
I będę podsuszał teraz. Okej.
Mhm.
Dziękuję.
Proszę bardzo.
Jak, jak ja mam to zdjąć teraz, tak żeby tak delikatnie pod, podhaczać to, żeby...
Już. Nie, to już powinno zejść samodzielnie. O, po to jest ta folia. O.
Okej.
Teraz patrzymy, czy nam to pasuje, czy jeszcze jakieś stopki. To na pewno trzeba będzie poprawić.
Tak, tutaj wygładzić.
Tutaj można też poprawić. No i y, jakiś wzór jak trzeba.
Dobra. A czy yy, też yy, robić jakąś podstawę, żeby to się nie... Bo nie wiem, czy, bo nie wiem, czy to na ścianę będzie, czy...
No by, by... A to ja tak i...
Yy, znaczy ja nie wiem jeszcze po prostu. To jest taka koncepcja.
Tak, no to jeżeli to ma być do stania, a nie chce się panu robić stopki, ewentualnie nie jest to wymagane, bo można tak, tu już, tu już jest jedna stopka, można jeszcze dokleić coś takiego tu i tu.
Nie jest wymagane. Delikatne, żeby, żeby, żeby równo, żeby się nie bujało.
I wtedy mamy już naczynie tak. Można nawet wtedy podnieść, bo troszeczkę tak widać, że to jest na boku, tu dać trochę wyżej, a tu niżej. O, proszę zobaczyć, nie?
Mhm.
Nie, ja w sumie tak chcę, żeby była na tą stronę bardziej.
Tak, na, czyli specjalnie pochylona na tą, dobrze.
To... Tak, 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 tak.
No to tu wtedy można podkleić w tym miejscu, żeby uniknąć tego bujania, czyli, czyli dla bezpieczeństwa znowu włożymy na nasze kopyto.
Dobra. Żeby bujania, no.
O. No i pamiętamy, w którym miejscu to mieliśmy zrobić, tak? Gładzić to ładnie, żeby to było płynne, bo te wszystkie pikasiaki nasze to są, tu są w pojemniku kulki, w razie czego.
O, spłynęło to.
Pewnie duży, tak? Jak inny rozmiar, to proszę bardzo.
O kurde.
No bo te nasze pikasiaki to właśnie one słyną z tego, że te formy są bardzo płynne, takie organiczne.
Złapało nie w tym miejscu, ale numer, zobaczcie to. Trochę mi się tu chyba tu zepsuło.
Ja tam od pani strony nie mam dostępu, ale tutaj mniej więcej
Nie przewidziałem tego.
palcem daję wygładzić.
Nie przewidziałem tego, że mi się to tak przyklei. Dobra. Teraz wygładzić to, bo sobie zepsułem. Dobra, udało się. No i zobaczcie, tak wygląda efekt mojej dwu i pół godzinnej pracy. To się tak wydaje, że to się szybko robi, ale tego się tak szybko nie zrobi. I to wcale nie jest takie łatwe. Ja y, tak w głowie sobie pomyślałem przed warsztatami, że fajnie byłoby zrobić y, lampę U F O. Nie idealną, nie taką idealnie odwzorowaną lampę U F O, ale coś y, jakby w, w podobnym kształcie do właśnie wzoru Wita Płażewskiego. No ale to jest zbyt trudne, tego na, na początek po prostu się nie, nie da zrobić. Ja i tak jestem dumny, że udało mi się coś takiego zrobić. Zobaczcie, jak to wygląda. To będzie forma albo kinkietu, albo lampy takiej e, stojącej, znaczy takiej, takiej po prostu gdzieś tam na, na stole postawionej. Tu będzie oprawka, tu będzie żarówka, przewód. Tutaj jeszcze pan Janusz Bisaga mi podpowiedział, że ewentualnie do zawieszenia to najlepiej taką metodą, czyli tutaj będzie sznureczek wypuszczony i może być do zawieszenia. I tutaj jest podstawa. Podpisałem, proszę bardzo, Radosław Nakonowski, Lampa Loft dwa tysiące dwadzieścia pięć. To jest przygotowane do zrobienia biskwitu i teraz, yy, czyli do takiego wstępnego wypalenia. I dopiero jak będzie wstępnie wypalone, to można y, zrobić kolejny etap, czyli malowanie, czyli malowanie jakieś pikasiakowe. Ja akurat sobie tutaj pod pikasiaka przygotowałem. Zrobiłem sobie też taką y, strukturę. No i dopiero po malowaniu jest to wypalane już we właściwej temperaturze tysiąc dwieście osiemdziesiąt stopni. Wtedy jest to glazurowane. No i tak to będzie wyglądało. A ona będzie w ten sposób. Jak będzie zawieszona, to będzie w ten sposób. A jak na podłogę, znaczy nie na podłogę, tylko na stół na przykład, Blat gdziekolwiek, to wtedy w ten sposób. Ja jestem zadowolony z efektu. No, przyznam, że to jest trudniejsze niż mi się wydawało tak naprawdę. Wszyscy są dobrzy w gadaniu. <laughs> To takie łatwe. Ja spotykam się z takimi komentarzami odnośnie pikasiaków. To moja córka by to lepiej pomalowała i tak dalej. No to zapraszam na warsztaty. To zobaczycie, jakie to jest trudne. To się tak wydaje. Samo, samo malowanie może jeszcze powiedzmy, że ten, ale nadawanie kształtu też nie wiadomo, czy coś z tego wyjdzie, czy to się nie, czy tutaj nie ulegnie jakiejś deformacji. Teoretycznie jest to podsuszone wstępnie, tak żeby się nie, nie odkształciło jakoś zbytnio, ale tutaj na przykład musiałem trochę ruszyć ten otwór już lekko po wypaleniu, znaczy po podgrzaniu, żeby oprawka trafiała w odpowiednie miejsce, żeby nagle nie była gdzieś tutaj żarówka w tym miejscu, tylko żeby ona tak bardziej przy tej części trafiała, bo tutaj ją tak sobie wymyśliłem, że to taka koncepcja, która się pojawiła w trakcie, bo ja, tak jak zresztą większość osób, która tutaj uczestniczyła w warsztatach, każdy to wymyślał sobie tutaj na bieżąco, bo możliwości jest bardzo dużo, ale ograniczone jakby manualnie zdolności do tego, żeby to szybko przygotować. Nie mamy takiego doświadczenia. Ja to pierwszy raz robiłem, więc i tak jestem bardzo zadowolony z tego, co wyszło tutaj. No to sobie wyobraźcie cały efekt od początku do końca, ile to czasu musi zająć. Jeszcze później właśnie malowanie, później jeszcze do... No, <laughs> no. Ale super. Ja jestem zadowolony z warsztatów. W ogóle świetna zabawa, tutaj się każdy dobrze bawił. Uciekam. Pozdrawiam serdecznie. Jak będzie, jak się uda w, zrobić następny etap, no to oczywiście następny etap będę też pokazywał. Także pozdrawiam. Do zobaczenia przy następnym etapie.